Witam Państwa serdecznie w cyklu, którym zajmiemy się coachingiem i motywacją w aptece, który powstał we współpracy z portalem r x edu kropka p l. Ja nazywam się Mirella Kowalcze, jestem magistrą farmacji z dwudziestoletnim stażem pracy w aptekach, na różnych stanowiskach, przede wszystkim menadżerskich. Na podstawie własnego doświadczenia zawodowego oraz wiedzy z dziedziny psychologii mogę stwierdzić, że temat motywacji oraz coachingu jest niezwykle ważny zarówno w życiu prywatnym, jak i podczas pracy w aptece. Zapraszam do oglądania. Co zatem oznacza popularne i modne słowo coaching? Coaching to interaktywny proces, w którym coach, trener, pomaga osiągnąć określone cele, rozwijać potencjał i zdobywać nowe umiejętności. Jest to dynamiczna relacja oparta na zaufaniu, współpracy, w której coach wspiera poprzez zadawanie pytań, uważne słuchanie, udzielanie opinii i dostarczenia narzędzi oraz technik pomocnych w osiągnięciu zamierzonych rezultatów. Podstawowe elementy coachingu obejmują określenie celów. Coach pomaga zdefiniować konkretne, mierzalne cele, które chce osiągnąć jego klient. Cele te mogą dotyczy, dotyczyć różnych sfer życia, takich jak kariera, zdrowie, relacje czy rozwój osobisty. Badanie obecnej sytuacji. Coach i klient wspólnie analizują aktualną sytuację klienta, identyfikując mocne strony, obszary do poprawy oraz potencjalne przeszkody na drodze do osiągnięcia celów. Jest to swoista analiza SWOT. Tworzenie planu działania na podstawie określonych celów. Coach i klient wspólnie opracowują plan działania, który zawiera konkretne kroki, terminy realizacji. Plan ten może być elastyczny i podlegać dostosowaniom w miarę postępów. Wsparcie i motywacja. Coach dostarcza wsparcia emocjonalnego, motywuje do działania oraz pomaga przezwyciężać wszelkiego rodzaju trudności i przeszkody na drodze do celu. Odpowiedzialność i rozliczalność. W trakcie procesu coachingowego klient jest odpowiedzialny za podejmowanie działań i realizację ustalonych celów. Coach pomaga klientowi monitorować postępy i utrzymywać zaangażowanie w proces tej zmiany.
Coaching może dotyczyć zarówno obszarów życia takich jak zawodowy rozwój, życie osobiste, zdrowie czy relacje międzyludzkie. Jest to bardzo skuteczna metoda wsparcia, która pomaga wielu osobom lepiej zrozumieć siebie, odkryć swoje mocne strony i osiągnąć sukcesy w życiu osobistym i zawodowym. Czym jest zatem coaching w aptece? Możemy podzielić go na dwie płaszczyzny. Jedna, gdy mówimy o coachingu zawodowym dla farmaceuty, oraz druga płaszczyzna, kiedy farmaceuta wchodzi poniekąd w rolę mentora dla pacjenta. Zajmijmy się rolą farmaceuty jako coacha. Coaching w aptece to podejście, w którym farmaceuci odgrywają rolę coacha, wspierając pacjentów w osiągnięciu ich celów zdrowotnych i farmaceutycznych. To podejście opiera się na relacji coach, czyli farmaceuta, i pacjent, w których coach pomaga pacjentowi zidentyfikować cele, rozwijać plan działania oraz motywować do ich realizacji. W praktyce coaching w aptece może obejmować konsultacje zdrowotne. Farmaceuci mogą przeprowadzać konsultacje zdrowotne, podczas których pomagają pacjentom zrozumieć ich potrzeby zdrowotne i opracować plan działania. Wsparcie w zmianie nawyków zdrowotnych. Farmaceuci mogą wspierać pacjentów we wprowadzaniu zmian w ich stylu życia, takich jak zmiana diety, rozpoczęcie regularnej aktywności fizycznej czy rzucenie palenia. Edukacja zdrowotna. Poprzez udzielanie informacji i edukację zdrowotną farmaceuci mogą pomóc pacjentom zrozumieć znaczenie leków, prawidłowego ich stosowania i zarządzania nimi. Motywowanie do leczenia i dbania o zdrowie. Farmaceuci mogą pełnić rolę motywatora, wspierając pacjentów w otrzymywaniu zaangażowania w leczenie oraz podejmowaniu działań mających na celu poprawę ich zdrowia. Zarządzanie chorobą. Farmaceuci mogą także pomagać pacjentom w zarządzaniu przewlekłymi chorobami, zapewniając wsparcie, informacje oraz doradztwo w zakresie leczenia i profilaktyki. Coaching w aptece ma na celu nie tylko pomóc pacjentom w rozwiązywaniu konkretnych problemów zdrowotnych, ale także ma za zadanie wspierać ich w budowaniu zdrowszego stylu życia i większej e, świadomości zdrowotnej. Dzięki temu podejściu apteki stają się już dzisiaj miejscem, w którym można uzyskać nie tylko leki, ale także wsparcie i motywację do dbania o zdrowie.
Aby farmaceuta mógł pełnić rolę coacha dla pacjenta, poza wiedzą merytoryczną, która stanowi zawsze bazę ważną, są tak zwane umiejętności miękkie, czyli soft skills. To umiejętności interpersonalne i społeczne, które dotyczą sposobu, w jaki współdziałamy z innymi ludźmi. Obejmują one różnorodne aspekty komunikacji, pracy zespołowej, zarządzania emocjami i rozwiązywania różnych konfliktów. Umiejętności miękkie są równie istotne jak umiejętności techniczne w wielu obszarach życia zawodowego oraz osobistego. Oto kilka przykładów umiejętności miękkich. Komunikacja. Umiejętności skutecznego wyrażania swoich myśli i uczuć oraz słuchania ze zrozumieniem to niezwykle ważna kwestia. Umiejętności pracy zespołowej, umiejętność pracy w grupie, współpracy i budowania pozytywnej relacji z innymi jest także bardzo istotna. Zarządzanie czasem. Umiejętność planowania, organizacji, efektywnego wykorzystania czasu. Kreatywność. Umiejętność generowania nowych pomysłów, rozwiązywania problemów w nietypowy sposób i myślenia bardzo tak poza schematami jest także niezwykle ważna. Zarządzanie stresem. Umiejętność radzenia sobie z presją, niepewnością i sytuacjami stresującymi. Empatia. Umiejętność rozumienia i identyfikowania się z uczuciami oraz perspektywą innych osób. Negocjacje. Umiejętność osiągnięcia porozumienia w trudnych sytuacjach oraz rozwiązywania konfliktów. Rozwój osobisty. Umiejętność ciągłego doskonalenia i doszkalania siebie, uczenia się na błędach i dążenia do samorealizacji. Umiejętności właśnie miękkie są istotne w wielu obszarach życia, takich jak kariera zawodowa, życie społeczne, relacje międzyludzkie czy przywództwo. Pomagają one budować pozytywne relacje, osiągnąć cele oraz radzić sobie z różnymi wyzwaniami, jakie stawia przed nami życie. Już dziś zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Coaching i motywacja w aptece, lajkowania, komentowania tego filmu i do zobaczenia.